Samantha powiedziała mi o tym na naszej trzeciej randce. Oglądaliśmy film na jej kanapie, kiedy przysunąłem się w jej stronę, by ją pocałować. Wyciągnęła mi dłoń przed twarz i mnie zatrzymała. Jest coś, co musisz wiedzieć, powiedziała, patrząc na mnie. Przygotowałem się. Oto nadchodzi kosz i wciągnięcie do friendzona. Zapewne za moment powie coś w stylu: nie jestem gotowa na związek. Przecież nawet nie mamy ze sobą za wiele wspólnego. To była absolutnie ostatnia rzecz, którą chciałem usłyszeć, bo już za nią szalałem. Była chodzącym ideałem. Okej, powiedziałem. Co to takiego? Mam zdejmowaną twarz. To coś nowego. Co z tym zrobimy? Może ją zdejmiemy? Już miałem się roześmiać, wypowiadając ten żart, ale ona miała śmiertelnie poważną minę. Mam zdejmowaną twarz. Czy to jakaś metafora, czy coś takiego? Zapytałem już lekko zmieszany. Nie, moja twarz naprawdę dosłownie jest zdejmowalna. Patrz, przypatrz się dokładnie. Uniosła podbródek i przesunęła palcem po linii szczęki. Widzisz tu szew? Po podziwianiu jej pięknej szyi przez krótką chwilę nachyliłem się, żeby ją obejrzeć. Bardzo trudno było to dostrzec, ale wyglądało na to, że faktycznie występowało tam nieco nienaturalne przejście pomiędzy jej twarzą a gardłem. Świat nieznacznie zawirował przed moimi oczami, gdy do mojej głowy napłynęło stuzin pytań. Nie zawracaj sobie głowy pytaniem dlaczego, po co czy czymś innym w tym rodzaju, powiedziała Samantha. Nie mogę ci tego powiedzieć, nie mogę ci tego wyjaśnić. Jeśli to będzie problem dla naszego związku, powinieneś już teraz wyjść. Mówię ci o tym, bo cię lubię i chcę zrobić następny krok, ale ta rzecz nie podlega negocjacjom. To nigdy się nie zmieni. Okej, powiedziałem niepewny, co się dzieje. Żaden problem, więc co? Masz zdejmowaną twarz, kogo to obchodzi? Wygląda dobrze i w niczym mi to nie przeszkadza. Jest coś jeszcze, o czym musisz wiedzieć. Raz dziennie, zwykle wieczorem, muszę zdjąć twarz i zdezynfekować jej wnętrze. Jeśli tego nie zrobię, zgnije. Zajmuje to około godziny, zależnie od tego, jak minął mi dzień.
W tym czasie nie wolno ci nigdy, przenigdy patrzeć na moją prawdziwą twarz. Nigdy. Czy rozumiesz, co do ciebie mówię? Tak, rozumiem. Nie pytać o to, nie patrzeć na twoją prawdziwą twarz. Samantha wstała. Teraz pójdę do łazienki i umyję twarz. To da ci mnóstwo czasu na przemyślenie tego, co ci powiedziałam. Jeśli tu będziesz, kiedy skończę, to świetnie. Chciałabym, żebyś tu był. Ale jeśli odejdziesz, zrozumiem i nigdy nie wrócimy do tej rozmowy, ani więcej się nie spotkamy. Odwróciła się i poszła do swojej łazienki. Siedziałem w oszałamiającej ciszy, słysząc zamykające się za nią drzwi. Poważnie się nad tym zastanowiłem. Niewykluczone, że był to jakiś żart. Może to był test? Możliwe też, że było to złudzenie, sztuczka. Czy to możliwe, że to była prawda? No cóż, na pewno da się zmienić twarz aktora za pomocą makijażu filmowego, więc przypuszczałem, że Samantha na co dzień nosiła zdejmowaną twarz, maskę. Może przydarzył jej się kiedyś straszny wypadek, poparzenie, w wyniku którego zniekształcona została jej buzia. Może jej twarz stopił kwas, spalił ogień, a może skóra została odcięta przez jakąś maszynę. Nawet jeśli by tak było, nigdy bym się o tym nie dowiedział. Ona nigdy by mi tego nie pokazała, bo ja miałem nie zobaczyć jej prawdziwego oblicza. Wyobraziłem sobie twarz z surowymi, nagimi, gnijącymi mięśniami. Czy mógłbym ją pocałować, jeśli całowałem się z nią przez tę maskę? Ale czy pod skórą nie jesteśmy wszyscy tym samym? Tylko mięśnie, kości, krew i miękkie narządy. Chodziłem po salonie, przeczesując dłonią włosy. Bardzo lubiłem Samanthę. Była mądra, zabawna i piękna. Ale czy to piękno było prawdziwe? Czy to się liczyło? Czy to, że to nie było prawdziwe, miało jakiekolwiek znaczenie? Czy interesowało mnie tak naprawdę, co kryje się pod maską i czy w ogóle powinienem się tym martwić? Jeżeli by tak było, to wyszedłbym na powierzchownego gnoja, nie na prawdziwego mężczyznę. Kiedy wyszła z łazienki, ja nadal tam byłem. Spojrzałem na jej twarz. Uśmiechnęła się i już wiedziałem, że zostanie moją dziewczyną.
Spotykaliśmy się dalej, potem zamieszkaliśmy razem i w końcu postanowiliśmy się pobrać. W większości był to zupełnie normalny związek, typowy dla dwojga młodych, zakochanych w sobie ludzi, budujących wspólne życie. W ciągu dnia łatwo było w ogóle zapomnieć o problemie z twarzą. Wyglądała całkowicie naturalnie i tylko w pewnych pozycjach oraz przy odpowiednim oświetleniu było widać, że coś nie do końca się zgadza. Z kolei noce. Każda z nich była taka sama. Samantha zamykała się w łazience, czasem na godzinę, czasem na dwie i oczyszczała twarz albo i maskę od wewnątrz. Ciekawość nigdy mnie nie opuściła. Siedziałem tam i zastanawiałem się, co się za tym kryje, jak wygląda bez maski. Przyznam się wam, że kilka razy byłem bliski wejścia do łazienki, kiedy tam była, ale nigdy tego nie zrobiłem. Czasem ją o to pytałem, o to co, jeśli w ogóle się wydarzyło, o tym, jak udało się sprawić, że zdejmowana twarz wygląda tak realistycznie. Próbowałem ją namówić, żeby mi pokazała, zapewniając, że ją kocham bez względu na wszystko i nie obchodziło mnie, jak wygląda jej prawdziwa twarz. Byłem po prostu ciekawy, to wszystko. Niestety nigdy mi się tak nie pokazała, ani nie opowiedziała, co się za tym kryje. Nie złościła się na mnie, chyba że naprawdę jej dokuczałem. Po prostu wzruszała ramionami i mówiła: wiesz, że tego nie zobaczysz. Wiesz, że nie mogę ci o tym powiedzieć. Mamy przecież w tej kwestii jasność, prawda? Nigdy nikomu nie mówiłem o zdejmowanej twarzy Samanty. To nie tak, że mnie o to prosiła. Po prostu nie sądziłem, żeby ktokolwiek potrzebował o tym wiedzieć. Z wyjątkiem tego jednego razu, kiedy komuś o tym powiedziałem. To wydarzyło się podczas mojego wieczoru kawalerskiego. Wynajęliśmy kilka domków i spędziliśmy noc pijąc i zasypując nosy proszkami, których nie powinniśmy byli używać. Wszyscy inni już dawno odpłynęli i pozasypiali, kiedy słońce wschodziło za nami, gdy stałem na majestatycznych klifach z moim przyjacielem Chrisem, patrząc w dół na fale Pacyfiku rozbijające się o skałę. Chris był moim najlepszym przyjacielem. Był dla mnie jak rodzina, prawie jak brat. Dorastaliśmy razem, często odwiedzaliśmy się na studiach i spędzaliśmy wspólnie wakacje. Po studiach przeprowadziliśmy się do różnych miast, ale pozostawaliśmy w bliskim kontakcie.
Stojąc tam na klifach, opowiedziałem Chrisowi o zdejmowanej twarzy Samanthy. W pierwszej chwili pomyślał, że żartuję. Potem miał 1000 pytań, na większość z których nie mogłem odpowiedzieć. Zadawał je po kolei. Co jest pod spodem? Nie wiem, stary, nie wiem. Czy nie doprowadza cię to do szaleństwa? Wiesz, ta niewiedza. Wzruszyłem ramionami. Wielu rzeczy nie wiem. Na przykład nie jestem najlepszy z matematyki. Nie wiem, co się stanie, kiedy umrzemy. Ale stary, ona wkrótce zostanie twoją żoną i nawet nie wiesz, jak ona wygląda. To znaczy, musiałbyś rzucić na to okiem. Na przykład możesz ustawić kamerę w łazience. Ona tam to robi, prawda? Ustaw gdzieś ukrytą kamerę i spójrz, a będziesz wiedział. Westchnąłem. Tak, doprowadza mnie to do szału. Pytałem ją o to z milion razy, ale powiedziała mi, że nigdy nie będę mógł jej bez niej zobaczyć. Muszę to uszanować, stary, nawet jeśli mi się to nie podoba. To jest miłość. Chris się roześmiał. Ty mówisz mi, że trzeba szanować kobietę? Ty? Świat stanął na głowie. Potem, gdy wstał nowy dzień, wróciliśmy do rozmów o dawnych czasach. W zeszłym tygodniu Chris był w mieście w interesach i planował spędzić weekend w naszym domu. Rozmowa w trakcie wieczoru kawalerskiego miała miejsce już 4 lata temu i od tamtej pory nie rozmawialiśmy o twarzy Samanthy. Nawet pomimo tego, że utrzymujemy bliski kontakt i widujemy się tak często, jak to możliwe, będąc dwoma pracującymi osobami znajdującymi się w różnych częściach kraju. To stało się w sobotni wieczór. Siedzieliśmy leniwie na podwórku, popijając piwo, właśnie kończąc jedzenie grillowanych steków, kiedy dostałem SMS-a z pracy. Do cholery, jęknąłem. Muszę zadzwonić do roboty. Poważnie? Zapytała Samantha, unosząc sztuczne brwi. Piszą do ciebie z pracy w sobotni wieczór? To jest mój najważniejszy klient, kochanie. Przepraszam. Chyba tak właśnie jest, stwierdziła moja żona. Wejdę do środka i się umyję. Chris, czy nie masz nic przeciwko posiedzeniu tutaj w samotności? Chris uśmiechnął się. Dam sobie radę. Mam piwo i trochę chwastów do wykopania w ogrodzie. Jestem pewien, że twój leniwy mąż tego nie zrobi. Te pomidory duszą się na śmierć. To istna tragedia. Przewróciłem oczami i poszedłem na bok, żeby zadzwonić.
Po 15 minutach usłyszałem krzyki dochodzące ze środka. Zarówno mój najlepszy przyjaciel, jak i moja żona płakali z przerażenia. Rzuciłem telefon i pobiegłem do domu, a potem korytarzem do naszej sypialni. Z przerażeniem zauważyłem, że drzwi do głównej łazienki były otwarte. Nie wchodź, krzyknęła Samantha. Nie mam zakrytej twarzy. Zadzwoń po karetkę. Spojrzał. Boże, on spojrzał. Wyglądała na zdesperowaną i naprawdę przerażoną. To sprawiło, że także stałem się zdesperowany i w przerażeniu chciałem pobiec do łazienki, ale nagle przypomniałem sobie, że popełniłbym w ten sposób ogromny błąd. Nagle zrozumiałem, że Samantha nie chciała, żebym patrzył na jej prawdziwą twarz, nie z poczucia próżności, ale dla własnego bezpieczeństwa. Chris, zataczając się do tyłu, wyszedł z łazienki. Trzymał wyprostowany spinacz, którego użył jako wytrycha do otwarcia drzwi. Teraz raz po raz wbijał go w swoje oczy, bełkocząc bez sensu. Wyraźnie pogrążył się w szaleństwie i poczułem ucisk w żołądku, gdy zobaczyłem, jak się okalecza. Wezwij pieprzoną karetkę! Moja żona krzyknęła. Nie przychodź tutaj! On do cholery spojrzał. Odwróciłem się i pobiegłem z powrotem na podwórko, gdzie w świeżo skoszonej trawie leżał mój telefon. Mój klient wciąż był na linii. Zaniepokojony pytał, co się dzieje, skąd te wszystkie krzyki. Rozłączyłem się z nim i zadzwoniłem pod numer alarmowy. Kiedy przybyli ratownicy medyczni, Chris miał atak na korytarzu. Samantha głaskała go po głowie i łkała. Jej twarz była pomalowana, ale zrobiła to pospiesznie i wszystko wyglądało trochę nie tak. W zeszłym tygodniu mój świat stał się mroczniejszy. Mój najlepszy przyjaciel przebywa w szpitalu psychiatrycznym na oddziale dla osób o wysokim ryzyku popełnienia samobójstwa. Jest całkowicie ślepy i jest przeważnie w stanie katatonii, z wyjątkiem momentów, w których popada w gwałtowną, bełkotliwą manię. Lekarze żywią nadzieję, że jego stan jest tymczasowy, jednak nie znają prawdy o jego przyczynach, ponieważ powiedziałem ratownikom medycznym, że Chris wziął dużą dawkę grzybów psychodelicznych i popadł w psychozę.
Nie widziałem żadnego powodu, aby powiedzieć prawdę o tym, co się tak naprawdę stało. Kto by uwierzył, że jedno spojrzenie na prawdziwą twarz mojej żony może doprowadzić kogoś do szaleństwa? W najlepszym razie bylibyśmy obiektem długiego śledztwa. W najgorszym wypadku musielibyśmy udowodnić prawdziwość tego, co mówimy, pokazując komuś twarz Samanthy. Potem sytuacja się powtórzy i co wtedy? Nie miałem pojęcia i nie chciałem się tego dowiedzieć. Co do mojej żony, wiedziałem, że nigdy nie zgodzi się na pokazanie nikomu swojego prawdziwego oblicza, bez względu na konsekwencje odmowy. Otrzymałem kolejny telefon z policji z prośbą o potwierdzenie mojej historii. Szpital nie znalazł śladów psylocybiny we krwi Chrisa, chociaż nie jest to niczym niezwykłym, ponieważ ma ona krótki okres półtrwania. Jeśli zakończą badanie jego włosów, prawdopodobnie będę miał spore kłopoty, ale to naprawdę najmniejsze z moich zmartwień. Widzicie, Samantha również zachowuje się teraz inaczej. Wciąż czyści wnętrze twarzy, choć już nie tak regularnie, a kiedy ją ponownie zakłada, jest już zazwyczaj krzywa. Zaczyna nawet trochę śmierdzieć. Próbowałem ją zapewnić, że to nie była jej wina. Wiedział, powiedziałem. Mówiłem mu, że nikomu nie wolno na ciebie patrzeć. Wiedział i mimo to włamał się do łazienki. To nie zależało od ciebie, kochanie. Proszę, mów do mnie. Nie ode mnie? To jedno spojrzenie na moją pieprzoną twarz sprawia, że ludzie szaleją. Proszę, po prostu potrzebuję trochę czasu dla siebie. Jeśli chodzi o mnie, robię co w mojej mocy, żebyśmy jakoś to wszystko przetrwali. Ale wiecie, co jest dziwne? Pomimo tego, co przydarzyło się Chrisowi, wciąż ciekawi mnie, jak wygląda prawdziwa twarz mojej żony. Naprawdę, ostatnio jestem znacznie ciekawszy niż kiedykolwiek. Autor opowiadania N.S. Lewis. Tłumaczenie i opracowanie Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, Sebastian Król, Gregorikos, Mateusz Z, Wiktor Walczak, Milky Rainbow, Krzysztof Kozak-Ślęzak, Stary Trześwy, Magiczna Basia, Tommy Lee Jones, Adam Janasek, Mrs. Line 97, Adrian Masłowski, Iguro Obanai, Czarna Polololo, Alexni TV, Polish Sausage, Jurek Ziajko, Azza, XXKK Pitbullix, Maciek D, Magda Grzegorzewicz, Chcę Śmierć, Paweł Łangowski, Enzi, Jus, Drzewiasty oraz Wiola. Do usłyszenia.